Kapitan Adam Jakubczak, podcast Władcy Wiatrów. Witam wszystkich słuchaczy w podcaście Władcy Wiatrów. Jak co tydzień, a czasem nawet częściej, zapraszamy do informacji o wypadkach, do porad i w ogóle do opowiadania o doświadczeniach życia na morzu, ale też podróżowania przez wiele lat non-stop. Dzisiaj podcast o chorobie morskiej. Dziękujemy za sugestie Karolu i też apel do wszystkich. Tak jak już zauważyliście, staramy się odpowiadać na to, co do nas piszecie, czyli staramy się realizować takie audycje, które są dla Was ważne. Tym razem Karol zasugerował nam audycję o chorobie morskiej. Temat często poruszamy podczas pierwszego dnia rejsu u nas na pokładzie jachtu, ale to też temat mit. Dość często właśnie choroba morska i obawa przed nią stanowi przeszkodę przed pływaniem jesienią, zimą i wiosną, bo mity z nią związane są częste. Ale zatem co to jest choroba morska? To stan, w którym następuje niezgodność między tym, co dostrzegają nasze zmysły, a ogólnymi informacjami, jakie płyną do nas z błędnika. To element odpowiedzialny za równowagę w naszym uchu wewnętrznym. W przypadku, kiedy sami jesteśmy odpowiedzialni za realizację jakiejś aktywności, jedziemy na rowerze, biegamy, cokolwiek, mózg dość sprawnie koordynuje wszystkie informacje płynące do nas ze wszystkich źródeł. Natomiast jeżeli ta aktywność jest wywołana pośrednio, natomiast kiedy jesteśmy poddani pewnym czynnościom i aktywności wywołanej pośrednio tylko przez nas, jak na przykład kołysanie statku, czy też przechyły i przeciążenia w samochodzie, mózg może nie dopracowywać informacji, które do nas płyną. Skutkuje to reakcją obronną organizmu, która powstałaby na przykład podczas zatrucia. Zatem organizm, nie wiedząc dokładnie, w jakim jesteśmy stanie, włącza reakcję obronną, która opróżnia nam treść żołądkową. Ale sama choroba morska, jak to choroba, choć psychosomatyczna, ma dość skomplikowane objawy i nie zawsze muszą być to wymioty. Otóż objawami choroby morskiej jest chociażby złe samopoczucie, brak apetytu, nadmierna ilość śliny w ustach, potliwość, samo nudność jeszcze przed wymiotem, osłabienie, ból i zawroty głowy. Wszystkie te elementy mogą śmiało uniemożliwić dobrą zabawę na pokładzie jachtu, ale słuchajcie, pierwszy mit i nieprawda. To wcale nieprawda, że każdy ma jakąś falę i każdy będzie wymiotował. Nigdy nie wymiotowałem i nie jestem jedyny. Znam mnóstwo osób, które nigdy nie poddały się chorobie morskiej. Druga nieprawda i mit, w zasadzie jeszcze bardziej niebezpieczny niż ten poprzedni, to to, że każdy musi sam chorobę morską przechorować. To nieprawda. Już po kilku godzinach, kilkunastu, a nie daj Boże kilku dniach, nasz ogólny stan zdrowia pod wpływem naporów objawów choroby morskiej, chociażby wymiotów, może naprawdę strasznie się pogorszyć. Zatem niebezpieczeństwo tego, że nasz ogólny stan zdrowia ulegnie silnemu pogorszeniu, jest realne.
I nie ma takiej możliwości, że płynąc kilka, kilkanaście godzin ktoś będzie chorował ciężko na pokładzie, a dowodzący jachtem powie sobie albo jeszcze będzie wmawiać innym, że spokojnie, w porządku, na pewno mu przejdzie, nie przejmujcie się, nie zwracajcie na niego uwagi, musi sobie z tym sam poradzić. To nieprawda. Już po kilku godzinach dowodzący pokładem, dowodzący jachtem powinien dostosować być może kurs, być może nasz cel do stanu zdrowia osoby, która potrzebuje pomocy. Och, mógłbym chyba dziesiątki różnych przykładów zastosować, mówiąc o tym, jak zły wpływ na ogólny stan zdrowia albo też wpływ na wypadki na morzu miały właśnie takie mityczne, bezsensowne postanowienia dowodzących jachtem. Chociażby ostatni wypadek sprzed kilku lat, sławny jacht, który wypłynął podczas sztormu z Trójmiasta i rozbił się na wejściu do Kłajpedy. Okazało się, że po kilkudniowym zaledwie rejsie na pokładzie jachtu tylko kapitan i pierwszy oficer nie chorowali. Tak długa, kilkudniowa podróż powinna dawno już się skończyć. Dawno temu powinien zawrócić, a na sam koniec okazało się, że jednak warunki przerosły umiejętności kapitana. Niestety takie złe decyzje pod wpływem niebagatelnie przynoszących zło mitów zdarzają się na morzu. Zatem co możecie zrobić? Po pierwsze, gdy będziecie członkiem załogi jachtu, w którym ktoś choruje, nie bagatelizujcie tego. Jeżeli będzie taka choroba trwać chociażby kilka dni, natychmiast, ale to natychmiast dostosujcie kierunek płynięcia jachtu, kurs, którym płyniecie oraz wasz cel do stanu zdrowia właśnie tej osoby. Doba to jest nieprzekraczalny termin. Jeżeli ktoś by chorował dobę, że należy natychmiast zmodyfikować wasz kierunek płynięcia. Jeżeli członkom załogi przepadną bilety lotnicze, to to są tylko bilety lotnicze. Pamiętajcie, jesteście załogą, macie się wspierać, a nie zasłaniać tym, że wasze prywatne potrzeby, już nie wspomnę o tym, że <laughs> dotyczą tylko kilkuset złotych za bilet, są ważniejsze niż czyjeś zdrowie. Dowodzący jachtami, też apel do was. Pamiętajcie, człowiek, który będzie źle się czuł przez wiele, wiele dni, pewnie nigdy do was nie wróci. Każda niezadowolona osoba na morzu przyniesie za sobą kilkadziesiąt innych niezadowolonych osób. Zatem dbajcie o to, żeby wasi członkowie załogi nie mieli poczucia tego, że, że byliście dla nich nieważni, albo że jakieś mity na morzu, które powstały tylko dlatego, że kiedyś nie mieliśmy co zrobić z chorobą morską, spowodują, że będziemy nadwyrężać ich zdrowie. Jeszcze raz apel. Dostosowujemy kurs oraz kierunek płynięcia jachtu do stanu zdrowia członków załogi. I nasze prywatne cele albo ambicje nie mają z tym nic wspólnego. Dobrze. Już po tym apelu, bo wierzcie mi, że słyszałem tak często informacje o tym, jak to ktoś musiał chorować wiele, wiele godzin i w kompletnie wyczerpanym stanie wracał do domu po rejsie, że ręce mi opadają. Jakoś pływam od piętnastu lat, praktycznie nie wracając do Polski, przepłynąłem chyba setki tysięcy mil morskich, tak, już ponad sto tysięcy mil morskich, dawno temu. Nigdy nie doprowadziłem do tego, żeby ktoś tak długo chorował na pokładzie jachtu. Z reguły po kilku godzinach jesteśmy w porcie, Po to, by pomóc tej osobie. No ale wszystko zależy od dowodzącego jachtem. Naprawdę. Dowodzący jachtem może kilkoma posunięciami, chociażby zmianą kursu, szczególnie z bajdewindu na kurs baksztagowy albo odwrotnie, gdyby ten właśnie kurs z wiatrem był dla kogoś bardzo trudny do zaakceptowania. A na koniec oczywiście wpłynięcie do portu spowoduje, że wszyscy członkowie załogi będą zadowoleni. To mądrzejsze niż nadwyrężanie czyjegoś zdrowia kosztem dziwnych, nieprawdziwych mitów. Członkowie załogi, przyszli do żeglarze, co wy możecie zrobić, żebyście nie poddali się chorobie morskiej? Otóż najważniejsze i to coś, co chyba ratuje zdrowie wszystkich, to pamiętajcie, żeby mieć pozytywne nastawienie do podróży. Żeby na górnym pokładzie bawić się, śmiać, uśmiechać, żeby rozmawiać, dzielić się swoim doświadczeniem. Przed planowaną podróżą pamiętajcie, żeby unikać dań skomplikowanych. Rano nie jedźcie jakichś wygórowanych sałatek, szczególnie nie łączcie nigdy pomidorów z ogórkami, które trawione są zupełnie osobno, więc albo trawione jedne są, albo drugie. Nie pijcie napojów gazowanych, nie pijcie kawy. No i następny absolutnie idiotyczny mit. Nie pijcie alkoholu. On wam w niczym nie pomoże. Będzie tylko przeszkodą. Nie wiem, kto takie rzeczy wymyślił, kto takie rzeczy również rozsiewa, ale dotarły do mnie, że picie alkoholu pomaga przed chorobą morską. Absolutnie bez sensu. Cóż najważniejszego. Ubierajcie się stosownie do warunków na morzu. Nie ma sensu próbować się przeziębić. Podczas choroby morskiej zauważyłem, że wiele osób ma takie poczucie, że jak będzie im chłodniej, to lepiej się czują. Nie, organizm ulega szybszemu wziębieniu, zatem ogólne warunki jego pracy są coraz gorsze. Też łatwiej będzie podlegał chorobie morskiej. Ubierzcie się stosownie do pogody. Nie przegrzewajcie się, ale nie zakładajcie zbyt mało ubrań, tylko po to, że zimno powoduje, że mniej odczuwacie symptomy choroby. Nie, ona narastać będzie tak samo, tylko mniej jej będziecie czuli. Starajcie się też przebywać jak najczęściej na górnym pokładzie. Utrzymujcie koniecznie kontakt wzrokowy z horyzontem, a nie z falami. Nie musicie patrzeć na swoich kolegów, nie możecie rozmawiać z nimi, przecież nie utrzymywać z nimi kontaktu wzrokowego. Możecie tylko usprawiedliwić, dlaczego tak robicie, a oni się na pewno nie obrażą. Najważniejsza rzecz. Zapomnijcie podczas pływania na falach o pracy z telefonem komórkowym, o tym, żebyście czytali książki i jakiekolwiek inne publikacje. Wzrok skierowany do dołu, koncentracja na małych literach wraz z błędnymi informacjami płynącymi z błędnika ucha wewnętrznego bardzo szybko doprowadzi do pogorszenia się waszego ogólnego samopoczucia, a być może nawet do choroby morskiej. Otóż w trakcie płynięcia na jachcie starajcie się również dbać o swoją kondycję psychofizyczną. Starajcie się uśmiechać, starajcie się rozmawiać z innymi. Gdyby ktoś źle się czuł, starajcie się go nie ignorować. Starajcie się, żeby był podmiotem. Oczywiście nie ma co się narzucać, na siłę wciągać go do jakiejś rozmowy. Jednak jest jeden proces, który jest na pewno niefarmakologiczny i pozwala na to, żeby natychmiast przez chociaż chwilę wyjść z choroby morskiej. Otóż staniecie za sterem, podobnie jak prowadzenie samochodu, jest najlepszym lekarstwem na to, żeby poradzić sobie z chorobą morską.
Niestety, na pokładzie jachtu nie wszyscy są sternikami. Zatem w trudnych warunkach to nie jest tak, że każdy członek załogi może stanąć za sterem. Nie, bo może sprowadzić niebezpieczeństwo dla innych. Chyba że kapitan non-stop stoi obok, przecież to jego praca, a będzie wam sugerował, co macie robić i będzie dbał, byście nie popełnili błędów. Zatem wtedy stanięcie za sterem jest natychmiast lekarstwem prawie zawsze działającym na chorobę morską. No cóż, w załodze jachtu często jest sześć, osiem, dziesięć osób. Ster jest tylko jeden, więc nie na wszystkich może sobie pozwolić kapitan za sterem. Ale jeżeli tylko ktoś ma tego typu symptomy, natychmiast powinien stanąć za sterem. Abstrakcyjnie niepoważnym pomysłem jest kazanie mu usiądnięcie na burcie, najpierw jeszcze rozebranie się, podanie alkoholu i czekanie, aż będzie wymiotować. I jak zacznie, to w końcu kiedyś skończy. Taką właśnie historię od kogoś usłyszałem na pokładzie jachtu. Słuchajcie, brak mi słów, żeby opowiedzieć, jakie to nieprawdziwe. To mit bolesny, głupi, nie pozwólcie sobie nigdy na niego, nawet nie słuchajcie czegoś takiego. Od razu kogoś poprawcie. To bzdura. Choroba morska to choroba. Każde jej objawy mogą wcześniej czy później wpłynąć poważnie na nasz ogólny stan zdrowia. Nie bagatelizujcie jej. Są też leki, które pozwalają przetrwać chorobę morską. Cóż, chyba najbardziej optymalnym jest po prostu imbir, który możemy jeść, żuć, pić wraz z herbatą, są nawet, są nawet odpowiednie maści dla dzieci z imbirem. Są też środki, które nazwałbym homeopatyczne, jakieś uciskające nam nadgarstki, określone miejsca, plasty, czy też opaski na dłonie. Z doświadczenia wiem, że jeszcze nie zauważyłem, żeby kiedykolwiek komuś pomogły, ale być może pomagają. Ponieważ to są środki homeopatyczne, to stwierdzam, że no, nie używam ich, ale nie jestem ich, ich przeciwnikiem, po prostu nie zauważyłem, żeby kiedykolwiek zadziałały. Są też środki farmaceutyczne. I następny mit, trzeci. Pierwszy mit to to, że każdy musi przechorować chorobę morską i wcześniej czy później się skończy. Nie wolno tego bagatelizować. Drugi mit to to, że alkohol pomaga na chorobę morską. Bzdura. Trzeci mit, moi drodzy, to to, że wolno brać środki farmaceutyczne dopiero po tym, jak pojawią się objawy choroby morskiej. Najczęściej wtedy już po prostu nie pomogą. To mit. Zatem to mit. Otóż, jeżeli wiecie, że macie chorobę lokomocyjną, jeżeli płynęliście kiedyś promem, statkiem, łódką, kajakiem i, i mieliście chorobę morską, pomyślcie, żeby te środki farmaceutyczne przygotować wcześniej. Jednym z gorszych, który jest dostępny na rynku, jest Aviomarin. Powoduje ogólną apatię, bardzo duże obniżenie stanu psychofizycznego naszego ogólnego. Też nie zawsze pomaga. Jest dostępny bez recepty. Zatem co do Aviomarinu. Jeżeli nie macie innego wyjścia, zabierzcie go ze sobą. Jeżeli boicie się, że będziecie mieli chorobę morską, na kilka godzin przed wypłynięciem weźcie Aviomarin i stosujcie go zgodnie z wskazaniami i częstotliwością i ilością tabletek, jakie należy w określonym wieku brać na dobę. Obniży niestety on wasze poczucie komfortu, na pewno waszą aktywność. Są też leki, które w Polsce dostępne są tylko na receptę. Jednym z najbardziej popularnych leków na Morzu Śródziemnym i Oceanie Atlantyckim jest biodramina i dramamina. Jeszcze bardziej polecam, gdy są sprzedawane wraz z odrobiną kofeiny, by poprawić naszą aktywność. W Polsce sprzedawane są na receptę. Czasem warto poprosić o nie lekarza pierwszego kontaktu, który dodatkowo upewni się, że będą dla was zdrowe. Leki typu Lokomotiv, leki z nazwą też homeopatyczne już w postaci lekarstw, też przynoszą ulgę i też często zabezpieczają naszych załogantów przed chorobą morską. Państwa choroba częściowo zależy od zachowania kapitana, od mądrego i aktywnego podejścia do waszej choroby, nie ignorowania was, nie odstawiania na tor boczny i zasłanianie się mitami nieprawdziwymi, że każdy musi swoje wychorować, że każdy ma swoją falę. Jeszcze raz podkreślam. Nieprawda. Nie każdy musi chorować. Nie każdy musi mieć swoją falę. Nie każdy musi wychorować się do końca. Bo przynajmniej raz w życiu byłem na jednym z swoich pierwszych rejsów, podczas którego bagatelizowanie stanu zdrowia przez kapitana skończyło się karetką na kei. I musieliśmy też przerwać rejs, tylko długo za późno. Powinniśmy to zrobić dużo wcześniej. Cóż, wybierzcie, jak zawsze wspominam, mądry rejs. Upewnijcie się, że kapitan podchodzi do was podmiotowo, a nie przedmiotowo. A będziecie mieli gwarancję, że przeżyjecie fajny rejs. Gdy jesteście sternikami, traktujcie wszystkich podmiotowo. W ten sposób załoganci, czując się poważnie traktowani, nie ignorowani, też będą traktowani poważnie. Słuchajcie, jeśli chodzi o chorobę morską, naprawdę zdarza się wielu. Szczególnie w trudnych warunkach, które pewnie będziemy wcześniej czy później chcieli przeżyć jako doświadczenie wspierające naszą na codzienne umiejętności, jest takie niebezpieczeństwo. Nie bójcie się jej, po prostu aktywnie do niej podejdźcie. Posiadajcie ze sobą lekarstwa, które mogą was przed chorobą zabezpieczyć. Też lekarstwa, które pozwalają na to, żeby tą chorobę, z tą chorobą sobie poradzić już gdy nastąpi. Niedawne badania przeprowadzone w Anglii podczas regat na setkach osób biorących udział w tych też regatach, mających chorobę morską, wskazały nam, że jednym z nielicznych preparatów pozwalających nam na wyłączenie już trwających objawów choroby morskiej jest preparat o nazwie Zofran. Stawiał na nogi nawet ludzi, którzy już byli w ciężkim stanie choroby morskiej. Aviomarin i wiele innych lekarstw, gdy już wymiotujemy i chorujemy, z reguły nie jest przyswajany przez organizm i już nam nie pomoże. Z biodraminą i dramaminą jest troszeczkę lepiej. Ale cóż, gdybyście chorowali kilkanaście godzin, a już nie daj Boże kilka dni, zażądajcie powrotu do portu. To wasze prawo. Ach. Cóż, choroba morska to czasem część podróży. Ale jedna ważna informacja nie jest mitem. Zachowajmy ją na koniec. Otóż z każdą godziną na morzu, z każdym dniem trwającej żeglugi dostosowujecie się, a wasz organizm przystosowuje się do błędnych wskazań waszego błędnika. Tak, osoby naprawdę długo pływające nie mają choroby morskiej. Cóż, moi drodzy, Tak w dwóch słowach o chorobie morskiej. Zdarza się rzadko i nielicznym. Nie bójcie się jej. Im jesteście starsi i bardziej doświadczeni na morzu, tym mniej szans, że ją dostaniecie. Kobiety dostają trochę częściej, ale to jest tam różnica dziesięć procent. Możecie się do niej przygotować. Bądźcie wypoczęci, jedźcie spokojne, pozbawione tłuszczu, alkoholu i kawy śniadania. Podczas choroby morskiej w ogóle jedźcie i spożywajcie podstawowe produkty żywnościowe, nawet żeby to miały być ciastka czy biszkopty, i pijcie. Nie dopuśćcie do tego, że z pustej przestrzeni żołądkowej będziecie wymiotować samą żółcią. Mega wyczerpuje to organizm i wcześniej czy później odbije się na waszym ogólnym stanie zdrowia, może i na stanie zdrowia nawet po zakończeniu rejsu. Zatem cóż, wybierajcie mądrze. Dużo czytajcie. Jak będziecie mieli pytania, dajcie znać. Otóż wybór kierunku rejsu też nie jest bagatelny. Na pewno nie dajcie się namówić na zimowe płynięcie po oceanie, Morzu Północnym, gdy wcześniej tam nigdy nie byliście. Zacznijcie od płynięcia na tych akwenach dużo wcześniej. Jeśli chodzi o prognozę pogody, latem na tych akwenach będzie dużo spokojniej. Ciepło, ciepłota, rzadziej i krócej trwające trudne warunki na morzu na pewno pozwolą Wam lepiej się przygotować do tego, żeby popłynąć tam zimą, jesienią i wiosną. Dziś już się z Państwem żegnam. Jeżeli chcecie więcej podcastów, piszcie do nas, subskrybujcie nas, polubcie nas, a dużo częściej niż raz w tygodniu będziemy się dzielić z Wami ciekawostkami, ale też poradami. Dzisiejsza porada o chorobie morskiej jest bardzo wyczerpująca. Mówimy o tym za każdym razem podczas każdego rejsu, szczególnie gdy zbliżają się przed nami trudne warunki, ale też nie zapominamy o tym, patrząc na stan zdrowia każdego z załogantów. Tak, my jako dowodzący jachtem, sternicy, kapitanowie, mamy obowiązek dbać o wasze zdrowie, nie bagatelizować go. Nie zapomnijcie o tym. My jesteśmy dla was, a nie wy dla nas. Dziś już się z Państwem żegnam, zapraszam już niebawem. Następne audycje będą też poradnikowe, a już za tydzień bardzo obszerny podcast na temat pierwszego z wypadków, który będziemy analizować, który czekam na wasze sugestie i żegnam się z wami. Ahoj z pokładu jachtu Sistrum na Morzu Adriatyckim, kapitan Adam Jakubczak z rodziną pod żaglami.